Witam ponownie po krótkiej przerwie technicznej. Wiemy, że wszyscy czekacie na ten finał odcinka piątego, na finał i zakończenie naszego programu. Wiecie też, że Lisek i Krzychu zostali ze sobą sparowani. Wiecie też, że Anielica i Piotr zostali ze sobą sparowani. Część z nich ma wobec siebie neutralne relacje, część się nienawidzi, ale o to chodzi w tym programie. Mamy tutaj randki w ciemno i teraz obie te drużyny dwuosobowe muszą ze sobą współpracować, ażeby razem wam pokazać naprawdę gorącą randkę, ażeby podbić wasze serca. Także przypatrzymy się, jak to w polu się sprawdziło, jak te przygotowania owych drużyn wpłynęły na to, co się zadzieje w finale. I myślę, że przypatrzymy się najpierw pierwszej parze Liska i Krzycha. Opowiedzcie nam wspólnie, co robicie, ażeby wasza randka w ciemno była wielkim sukcesem.
Myślę, że ten szok i niedowierzanie były tak dobrze odegrane, że nawet publiczność się nie dowiedziała, że to było aranżowane i że przypadkiem jak Lisek odchodziła taka niby obrażona, widząc Krzyśka i zostawiając ten kocyk piknikowy, że to wcale nie było aranżowane, że jak uchyla drzwi studia, to wychodzą nagle do lasu i Krzysiek zaczyna grać taką niesamowicie romantyczną muzykę.
Dokładnie tak jest. Wchodzimy do lasu, zaczynamy, że tak powiem, tutaj nasze show, które wcale, a wcale nie jest zaaranżowane. Ja pobiegłem po prostu za Liskiem, no nie, bowiem tak notabene mam crusha na niej od początku programu, ale nie mówcie tego nikomu. Zaczynając, mówiąc zaczekaj i zaczynając swoje show. Ale
No.
a kiedy już, że tak powiem, rozchodzimy się, idziemy po tym lesie, coś nietypowego się zdarza, bo no, Lisek, myślę, że twoja reakcja na to jest oczywista.
Tak, ona jest taka niby zszokowana i obrażona, ale tak ogląda się na niego, widać te takie spojrzenia, jak w kiczowatych filmach romantycznych, takie pełne uwielbienia, że ona się ogląda na niego i zupełnym przypadkiem w lesie jest mnóstwo zwierząt, jakieś prześliczne wiewiórki, biegające lisy i to wszystko ocieka taką słodkością, kiedy z krzaków wyłania się ogromny niedźwiedź, taki kiczowaty, widać, że to CGI, po prostu te krzaki się trzęsą, wypada niedźwiedź i lisek tak pada w szoku na ziemię, zasłania się przed nim, niedźwiedź podbiega, a lisek go po prostu chwyta takim mocarnym chwytem i zaczyna się z nim szarpać, powstrzymując go od przegryzienia jej gardła.
Widząc swoją ukochaną w wielkim niebezpieczeństwie, po prostu Krzychu momentalnie przestaje grać, chwyta swoją gitarę za gryf, niczym dwuręczny topór, po prostu rzucając się na niedźwiedzia, rozbijając pudło rezonansowe na jego pysku, ogłuszając go i ratując Liska z
Tak, i to się kończy takim, że oni padają sobie w ramiona jakimś romantycznym pocałunkiem i tak jakby już cały
Oczywiście.
Dokładnie.
show nie ma znaczenia, tylko to jest taki kicz i romantyzm, że przypadkiem to uczucie tak wybuchło, że po prostu kobiety płaczą przed telewizorami oglądając to i marząc, żeby również przydarzyła im się tak niesamowicie romantyczna historia.
Dokładnie tak jest.
Oczywiście. Nie, za niedźwiedzia oczywiście przebrany był opłacany niskiego szczebla pracownik studia, jakiś Chińczyk za $2, co nie? Także
Oczywiście.
Doznał ciężkich obrażeń.
on to wziął na klatę, nie pierwszy raz mu gitarę na łbie rozjebali, ale w każdym razie popisujecie się swoją siłą, swoją męskością oraz swoimi mułami, z tym szamotaniem się z tym niedźwiedziem, z rozbiciem tą gitarą, a ponieważ działacie razem, każdy z was rzuca swoją kostką popularności i dodaje sobie +3 do wyniku.
Nice.
Więc poprosimy Lisek o rzut.
O kurde. Gorzej być nie mogło. Myślę, że Krzysiek zabrał mi cały show. No to plus...
Tak, to był tylko Hindus.
No to wyrzuciłam jeden, gorzej być nie mogło.
Ty, ja powiem ci, że wyrzuciłem aż dwa.
Wow.
Okej, 4 punkty dla Lisek za ten finał, 5 punktów dla Krzycha za ten finał. A kamera oddala się od romantycznie ucałowanej, obślinionej pary, która stoi na zabitym niedźwiedziu, a tak naprawdę na Hindusie, czy tam Chińczyku, który za $2 dał sobie gitarę na łbie rozwalić.
To wszystko przez ten kicz.
I przechodzimy do sceny Anielicy i Piotera.
Piotr, chcesz zacząć?
Tak, myślę, że kiedy kurtyna odsuwa się, widzisz oczywiście pokrytego tym gipsem Piotera. Dym właśnie zaczął wznosić się ku górze i myślę, że w tym momencie miały się właśnie odpalić wszystkie zraszacze, właśnie dając ci to niesamowite wejście.
I Anielica widzi, jak woda zaczyna spływać z Piotra, z jego twarzy, z jego ciuchów, z jego tam gołej klaty, bo oczywiście, że z gołą klatą się tylko gipsuje, takim wręcz mlekiem z niego spływa ten biało-gipsowa ciecz i po prostu spod tego gipsu, jak spod dłuta Michała Anioła, wyłania się wyrzeźbione ciało, wyłania się bardzo przystojna twarz. Ten człowiek, jego fizjonomika bije taką ekspresją, którą mogłabym porównać tylko do <laughs> Pitbulla.
I gdzieś tam w tle zaczyna grać, to pewnie puszcza mój menadżer, zaczyna grać jedna z bardziej romantycznych piosenek na mojej nowej płycie, oczywiście, żebyście wszyscy ją poznali. I Anielica no, patrzy i Boże, jaki on jest przystojny. To jest ten człowiek ukryty pod tym pyłem, pod tym gipsem, pod tymi nieco zbyt nisko opuszczonymi dżinsami. To jest, chcecie mi powiedzieć, że Piotr z tego programu to jest właśnie ten boss bitch, ten slay queen, ten hot dude, który tam stoi, tam umazany tą wodą z gipsem, po prostu Anielicy zaczyna brakować słów, co się bardzo zdarza.
I w momencie...
Myślę, że podejdę po prostu do Piotra i tak mu zacznę go tak wodzić po tej klacie.
I tutaj wydaje mi się, że właśnie to był ten moment, kiedy jednak zabrakło wody. Jednak widać, że Piotr jeszcze nie do końca jest domyty. I myślę, że on po prostu podchodzi do hydrantu przeciwpożarowego, rozbija szybę i myślę, że po prostu zaczyna się jak tym prysznicem po prostu opukiwać, robiąc oczywiście, pokazując swoją męskość i prezentując dumnie klatę. I tak też samo patrząc na Anielicę, która w tym pełnym makijażu, który on którym tak gardził, widzi podkreślenie po prostu, te kości policzkowe, oczywiście pięknie zrobione skrzydła, właśnie cieniami i zastanawia się, czy to jest Anielica, czy to może anioł, i podchodzi w tym momencie, kiedy też Anielica się właśnie do niego zbliża.
I mój make-up jest idealny, bo jest waterproof. Marka, marka, marka. Więc cały czas pozostaje piękna i przepiękna. I myślę, że to jest ten moment, w którym możemy polecieć z Piotrem ślinę.
Okej.
Tak. Na tle oczywiście płonącego grilla czy piecyka.
Okej. I oboje wykorzystaliście swoją wiedzę. Anielica o makijażu wodoodpornym, a Piotr wiedzę, jak naprawiać hydrant, jak z niego korzystać, kiedy brakuje wody. Więc tutaj znowu łączony test taki wasz drużynowy na wiedzę. Oboje rzucicie swoimi kostkami i do wyniku dodacie sobie plus 3. Więc Anielica rzuca pierwsza.
Ale beznadziejnie mi poszło.
Anielica dostaje 4 punkty. Piotr rzuca. I Piotr dostaje też 4 punkty.
Klątwa!
Widocznie
Klątwa kości! To jest skandal!
pomimo faktu, że scena jest naprawdę przepięknie opisana, RNG powiedział, że chuj wam w dupy. <laughs> Także dziękuję wam bardzo serdecznie za uczestnictwo. To jest ten moment, w którym ja teraz odpalam kalkulator i liczę wasze punkty i sprawdzamy, kto awansuje w tym etapie na wyższą kostkę. Jeszcze nie wszystko stracone.
Mi się wydaje, że Anielica 45, ja 66, Krzysiek 58, Piotr 73, ale proszę zweryfikować.
Właśnie chciałem zweryfikować, bo jeszcze musimy komuś tę kostkę awansować. W tym odcinku za te wszystkie trzy etapy Anielica ma punktów 11, Piotr punktów ma 7 minus 8 plus 4. Piotr ma najmniej, bo ma tylko 3. Krzychu ma punktów 9 plus 4 plus 5 to jest 18 i Lisek punktów ma 19. Lisek awansuje swoją kostkę na dziesiątkę, na jedną więcej. No i mamy tutaj problem, bo według kostek zarówno Lisek, jak i Piotr, jak i Anielica mają najwyższą popularność. I teraz dopiero liczymy wszystkie łączne punkty, żeby ustalić, kto jest zwycięzcą. Więc tak, liczymy Anielicę. 4, 5, 3, 7, 10, minus 2, plus 3, minus 4, minus 3, plus 4, plus 5, plus 7, plus 2, plus 4. Anielica zdobyła 45 punktów łącznie w całym programie. Wielkie brawa dla Anielicy, poproszę. Okej, teraz liczymy punkty Piotera. 6 plus 6 plus 8. Tak, pijany prowadzący nie umie nawet dodawać punktów. 6 plus 8 plus 9 plus 8, 7.
To może pomnożysz.
Nie ma takich. Dam se radę. Mam jeszcze nie jedną w rękawie.
<laughs>
Plus 5, plus 3, plus 3, plus 9, plus 4. Piotr 57 punktów łącznie.
Ile? 50 ile?
57 punktów łącznie mi wyszło.
A bo on tych minusów dostał strasznie dużo.
No.
Tak, teraz policzę punkty Lisek.
O. Intensywnie pracowałam na te punkty.
6 plus 4 plus 6 plus 6 plus 7 plus 1 plus 4 plus 7 plus 6 plus 3 plus 5 plus 6 plus 5. Lisek 66 punktów.
O kurde, jestem w szoku.
Ok, i policzymy jeszcze punkty dla Krzycha. Krzychu 5 plus 5 plus 3 plus 7 plus 9 plus 1 plus 2 plus 4 plus 5 plus 3 plus 5 plus 4 plus 5 i Krzychu punktów 58.
O kurde.
Tak się
Kurde.
Rozwalili.
prezentują finalne wyniki.
Kał.
Więc, ponieważ wszyscy macie kostkę popularności wysoką, to znaczy Anielica, Piotr, Lisek tę samą, to decyduje najwyższa ilość punktów, czyli de facto RNGesus plus ewentualne plot twisty naszych widzów, które czasami wprowadzali, a czasami nie, zwłaszcza na początku je wprowadzali. I Lisek 66, popraw mnie, jeśli się mylę, ale chyba jest większe niż 58, niż 57 i niż 45, to nie?
Mhm. Mhm.
A to oznacza, że główna nagroda naszego programu Mars 2050 wędruje prosto w twoje ręce.
Tak.
I wszyscy, którzy podejrzewają, że to jest jakieś ustawione, jakaś ściema, jakieś machlojki prowadzącego, no to pierdolcie się, bo to jest RNG po prostu, co nie? Tutaj wszystko to były rzuty kostkami, kurwa mać. Także dziękuję wam serdecznie za udział.
I ja mam takie pytanie, czy aukcje dalej trwają? Bo ja bym tego Marsa z chęcią przekazała na aukcję. Bo to nie, aż nie wypada wygrywać.
Tak.
To ja bym chciała przekazać tą nagrodę na aukcję.
Dobra, przekażę tę prośbę dla pana Marcela. Przekażemy Marsa 2050 na aukcję. Lisek, bardzo ci dziękujemy za twoje wielkie i charytatywne serce.
Ja tylko proszę, żeby prowadzący dał autograf.
Nie ma problemu, dam swój autograf.
Mhm. Nie ma problemu.
Okej. Mamy równo godzinę 15, a ja raz jeszcze chciałem podziękować wszystkim widzom, wszystkim gościom, wszystkim pozytywnie pieprzniętym i pojebanym osobom, które chciały wziąć udział w tym bardzo dziwnym teleturnieju, który był trochę RPGowy, trochę szalony, ale przede wszystkim był randomowy i przede wszystkim RNGesus o wszystkim tu zadecydował.
Dam radę.
Oraz oczywiście naszej widowni, która wpłacała na WOŚP. Także dziękujemy dla Lisek z Elanowych Tabletopów, dziękujemy dla Krzycha z Klubu Ognia Piekielnego. Wujas niestety został porwany przez Reptilian, ale również dziękujemy za próbę wzięcia udziału. Show must go on, brutalne prawo biznesu. Dziękujemy Anielicy, czyli naszej nerd kobiecie, która naprawdę jest piękną osobą i świetnie gra. I to, że ma najmniej punktów, to wcale nie znaczy, że jest najgorsza. Po prostu tak chciał RNGesus, pamiętajcie o tym, bo jakby co, wpadajcie też na jej socjale. No i dziękujemy oczywiście Pioterowi, naszemu murarzowi, tynkarzowi, akrobacie, który po prostu jak ten młody pitbull zaczął śpiewać Take Me in the Hotel Room po tym, jak zmył się z niego cały tynk i cała gładź. Dziękuję wam serdecznie. Ja, pijany Elan prowadzący z Elanowych tabletopów, pierdolnięty na web RPGowiec online'owy. Zamykamy nasze studio i Marcelu, jeśli chcesz dodać coś od siebie, to dawaj śmiało.
I z wzajemnością.